Uh, you know, once once everybody moves out, you know, it's just me and the lady. This is my scene. I'm used to this type of thing. Uh, you know, doing what I do best. You know? Oh, oh, oh! Did the camera catch that? Cut the camera! <laughs> Cut the, cut the camera off!
I invite you to all my parties. You just maybe I have one at your house.
The F B I found a tunnel this morning at the mansion of famous rapper Diddy in Los Angeles.
Here are some of the famous names that have appeared in the Epstein files. Leonardo DiCaprio, Cameron Diaz, Bill Clinton, Cate Blanchett, Naomi Campbell, Stephen Hawking.
I was just trapped, and I didn't, I had, I had no way out.
Hollywood, miejsce marzeń, blasku i czerwonych dywanów, gdzie spełniają się najbardziej fantastyczne ambicje. Ale za tym blaskiem kryją się mroczne sekrety. W cieniu kamer i reflektorów od dekad rozwijała się przestępczość, o której mało kto miał odwagę mówić. Nadużycia, manipulacja, wy... To wszystko miało miejsce za zamkniętymi drzwiami elit. Czas otworzyć oczy na prawdę, którą starano się ukryć z dala od światła reflektorów. Czy więc pieniądze i władza to wszystko, co kręci dzisiaj światem? Jeszcze zanim zaczniemy, jeżeli podoba Wam się podobny format, to na naszym kanale pojawił się ostatnio materiał, w którym porównujemy obecne działania władzy do tych z książki Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Serdecznie Was do niego odsyłam, bo doskonale ukazuje to, w jakim Matrixie tak naprawdę żyjemy. A teraz już bez dłuższego przynudzania, zaczynajmy. Sprawa Seana Diddy Combsa, wieloletniego giganta przemysłu muzycznego, ujawniła jedne z najbardziej szokujących tajemnic świata celebrytów. Zatrzymany we wrześniu Diddy został oskarżony o serię poważnych przestępstw, w tym o zorganizowaną działalność przestępczą, w której centralnym punktem były jego tak zwane freak-off parties. Według śledczych te prywatne imprezy były starannie planowane przez jego ekipę, która zajmowała się organizacją wszystkiego, od transportu kobiet po dostarczanie i kontrolowanie przebiegu wydarzeń, które miały charakter szantażowania uczestniczek. Oskarżenia są druzgocące. Diddy miał organizować te imprezy i zmuszając je do udziału w skrajnie destrukcyjnych i poniżających praktykach. Wśród nazwisk osób powiązanych z tymi imprezami pojawiły się takie gwiazdy jak Beyoncé, Jay-Z, Jennifer Lopez, Usher, Leonardo DiCaprio, Kim Kardashian, a nawet Paris Hilton. Nawet jest to udokumentowane. Pojawiają się zdjęcia i nagrania, które sugerują, że wiele z tych osób było obecnych na imprezach Diddy'ego. Chociaż, jak to zwykle bywa, nie ma jednoznacznych dowodów, że wszyscy uczestnicy wiedzieli, co działo się za kulisami. Ale sami możecie wyciągnąć wnioski na przykład z tego nagrania z udziałem Kevina Harta.
You know, when you when you have a scene like this, you got Bring bosses with you. As you see, it's female friendly. We got a ladies and a female. She's butt ball. Uh, that's what I call it. Uh, I might jump. I might jump in the tub myself. Uh, you know, once once everybody moves out, you know, it's just me and the lady. This is my scene. I'm used to this type of thing. Uh, you know, doing what I do best. You know. Oh, oh, oh! Did the camera catch that? Got the camera. <laughs> Got the, got the camera off.
Pośród wielu osób, które zostały przez internautów okrzyknięte wspólnikami muzyka, pojawiły się też rzekome ofiary. Na przykład Justin Bieber jest uważany za jedną z nich.
Welcome to the family, John.
Sugeruje się, że ktoś podawał mu substancje psychoaktywne i że był. Miałoby to wywołać wielką traumę u muzyka, który wielokrotnie mówił o tym, jak strasznym miejscem jest Hollywood, nieraz ze łzami w oczach. Są to jednak tylko i wyłącznie domysły internautów, a sam piosenkarz odcina się od sprawy, mówiąc, że jest zajęty wychowywaniem syna. Warto napomknąć natomiast, że miał około czternastu lat, gdy poznał rapera. Wszystko to jest uznawane jednak za mocne naciąganie faktów. Ludzie dokopują się starych wywiadów i czytają z zachowania różnych postaci, wyciągając samodzielnie wnioski i publikując je w sieci. Sami w ten sposób nie dojdziemy do prawdy. Pewne jest natomiast, że Diddy bez wątpliwości nie jest jedynym winnym i oskarżenia powinny paść także w stronę innych gwiazd.
I invite you to all my parties. You just maybe I have one at your house.
The F B I found a tunnel this morning at the mansion of famous rapper Diddy in Los Angeles, Part two. After receiving an anonymous tip from neighbors, agents rushed to the scene. During their search, they uncovered a tunnel beneath the carpet in Diddy's bedroom. Despite family's pleas not to enter, the officers hesitated but ultimately decided to go in. The tunnel looked freshly dug, with wet dirt on the walls and trash scattered around. As they ventured deeper, the narrow space suddenly opened up to reveal six locked rooms. The agents couldn't access these rooms. Even more bizarrely, they found multiple intersections ahead in the tunnel. For safety, the agents called for backup and split up to investigate further. What they discovered was shocking. A tunnel connecting to the infamous mansion, along with others leading to several Hollywood celebrities' homes.
Na wszystko się jednak znajdzie jakiś argument i z tego pewnie też się wytłumaczą.
Jeffrey Epstein, kontrowersyjny finansista, zakończył swój żywot w celi więziennej i oczekując na proces w związku z poważnymi oskarżeniami dotyczącymi najbardziej niepokojących rzeczy, jakie możecie sobie tylko wyobrazić. Wykorzystywanie handel. Wszystko to miało mieć miejsce na jego własnej wyspie. Wielu faktów trudno było oddzielić od teorii spiskowych w całym zamieszaniu, które spowodowała jego sprawa. Epstein nigdy nie miał okazji stanąć przed sądem i odpowiedzieć za swoje czyny, ale wielu poniosło konsekwencje w jego imieniu. Czemu? Bo cała sieć przerażających powiązań zaczęła wychodzić na jaw. Epstein, korzystając z pieniędzy i kontaktów, miał tworzyć sieć, w której były zmuszane do nieodpowiednich relacji z bogatymi i wpływowymi ludźmi. Na liście osób powiązanych z Epsteinem znaleźli się ludzie o międzynarodowej renomie. Chociaż, co warto zaznaczyć, nie wszyscy z nich byli bezpośrednio oskarżani o przestępstwa, a pojawiali się w jego kręgu towarzyskim.
Leonardo DiCaprio, Cameron Diaz, Bill Clinton, Cate Blanchett, Naomi Campbell, Stephen Hawking, George Lucas, Kevin Spacey, Bruce Willis, Donald Trump. The people listed were those named as associates of Epstein's, and there is no suggestion those on it knew about his crimes or engaged in any criminal behavior.
Mało kto realnie poniósł odpowiedzialność, choć lista była przerażająco długa. Ale jak udowodnić tym ludziom winę, gdy nie wiemy, jak wiele widzieli, a oczywistym jest, że będą temu zaprzeczać. Bill Clinton przyznał na przykład, że latał prywatnym odrzutowcem Epsteina na różne wyjazdy, choć zapewniał, że nie miał wiedzy o działalności swojego towarzysza. Książę Andrzej z Wielkiej Brytanii znalazł się w centrum uwagi, gdy jedna z ofiar, Virginia Giuffre, oskarżyła go o bliskie relacje, które miały miejsce, gdy była jeszcze nastolatką. Donald Trump także był blisko związany z Epsteinem, ale po ujawnieniu skandalu odciął się od niego, twierdząc, że od wielu lat nie miał z nim kontaktu. Z kolei Alan Dershowitz, znany prawnik, który bronił Epsteina w przeszłości, sam zmagał się z oskarżeniami o niewłaściwe zachowanie, choć konsekwentnie twierdził, że są one fałszywe. Jakby już wystarczająco chorym był fakt, że niby nic wcześniej nie wychodziło na jaw, to tą wyspą dawno powinien był ktoś się zainteresować, chociażby zważywszy na jej długą historię.
The island was owned by millionaire Francis Sheldon. Him and a number of local men from Michigan, including this guy, Gerald S. Richard, ran a boys group on the island. So what would they do? They would fly kids on this airstrip to the island. Parents were told that the island was for fun and for the kids to relax. Keep in mind that this camp was literally ran for years. Well, eventually the kids started telling their parents that these counselors or teachers were actually behaving in very inappropriate ways to them. The kids were then told to go into these cabins where the counselors would tell Off and would even them.
Ale oczywiście nikt nie wiedział, nikt się nie spodziewał. Oni zawsze są niewinni i zawsze nie wiedzą, a peleryną niewidką są tutaj pieniądze. Władze mogły oczywiście mieć problem ze zlokalizowaniem takich przestępstw. Jak wytłumaczyć się jednak z sytuacji, gdy wszystko to dzieje się na telewizorach przed oczami najmłodszych? Wiedzieliście, że nawet trzydzieści procent osób pracujących w rozrywce dla może mieć wiadome skłonności? Tak, nie przesłyszeliście się. Afera związana z Danem Schneiderem, twórcą wielu popularnych programów telewizyjnych dla młodzieży emitowanych na Nickelodeon, jest jednym z przykładów na to, dlaczego wskaźnik ten może być tak wysoki i z jakiego powodu nikt nie ponosi za to odpowiedzialności. Schneider, który stał za takimi hitami jak iCarly, Drake i Josh, czy Wiktoria znaczy zwycięstwo, przez lata budował ogromną pozycję w branży telewizji. Jednak za kulisami jego kariery pojawiały się liczne oskarżenia o niewłaściwe zachowanie wobec młodych aktorów, w tym wobec młodej wówczas Ariany Grande.
Water upside down. Mmm, I'm thirsty. It's not possible. This has been me in a video. Ugh. Come on, give up the juice. Hey.
Hi, what's going on here?
Nothing. <laughs> You need to cut out that part.
Why are you sitting on the floor of the set?
Because we are.
They are. Did you just bark?
No. No. I
Plotki i oskarżenia wobec Schneidera zaczęły wypływać na powierzchnię dopiero pod koniec jego współpracy z Nickelodeon w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to kanał ogłosił rozstanie z producentem, mimo jego ogromnych sukcesów komercyjnych. Jednym z najczęściej wspominanych elementów afery była obsesja Schneidera na punkcie stóp, co można było dostrzec w jego programach. Wiele scen i żartów w jego serialach koncentrowało się wokół stóp, co w świetle oskarżeń o nieodpowiednie zachowanie wywołało podejrzenia, że Schneider wykorzystywał swoje produkcje, aby realizować swoje osobiste upodobania. Kiedy nikt nie reagował, osoby dookoła starały się pomóc tym na tyle, na ile było to możliwe. Co ciekawe, często inni dorośli aktorzy stawali w obronie młodszych, z którymi współpracowali.
You can't be in.
I'm the executive producer.
Okay, pull the other one, buddy.
I created Do you know who I am?
Yeah, all right, get out. Yeah, seriously. Let us go home, Dan.
Zipper down. Zip it up.
Cheated on your mom, but she never left.
Okay, listen, this, this cannot keep happening.
Guess I didn't get it, now I understand.
This is a kid's show. You can't be walking around
Broke her heart, left money in her hand.
with a bunch of guys with their zippers hanging out. You want one of the kids to see your thing?
For everything I paid for, she made sure you and your brother have way more than she ever had growing up.
Huh? I don't care if you're a girl. Girls got things too. I don't want to see girl things or guy things.
Did Dan say something about eight thousand dollars? Here's the truth. He owes me two mil. And I, I can't tell you what for.
Blond włosa aktorka Jennette McCurdy, którą przed chwilą mieliście okazję zobaczyć, po zakończeniu kariery napisała książkę, w której także poruszyła temat niestosownego zachowania twórców programów dla krytykowała system pracy w Hollywood, opisała presje związane z karierą i wykorzystywanie młodych aktorów w przemyśle rozrywkowym. Przyznała się także do tego, że oferowano jej pieniądze za milczenie, których ostatecznie nie przyjęła. Wiele gwiazd milczy w sprawie, pewnie między innymi ze względu na obawy przed zrujnowaniem sobie kariery, albo z uwagi na to, że podpisali takie umowy. Powstał jednak program dokumentalny Cisza na planie, który ukazał mroczne kulisy pracy w telewizji, gdzie kilka postaci odważyło się zabrać głos. Okazało się, że wiele osób podejmowało się obrzydliwych działań wobec tych. Najohydniejsze sprawy wyszły tym samym na światło dzienne. Drake Bell opowiedział na przykład swoją historię.
I was sleeping on the couch where I would usually sleep, and, and uh, I woke up to him. Um, I, I just opened my eyes. I woke up and he was, uh, and I froze and was in complete shock and had no idea what to do.
To nie Dan był jednak za to odpowiedzialny. Ten nigdy nie odpowiedział formalnie za swoje winy. W odpowiedzi na kontrowersje zaprzeczył wszelkim oskarżeniom o niewłaściwe zachowanie, stwierdzając, że jego rozstanie z Nickelodeon było związane z jego chęcią przejścia na emeryturę i zmiany ścieżki kariery, a nie ze względu na to, że stacja go odesłała. Nie trudno jest w to uwierzyć. W końcu dla nich żadnym problemem nie było trzymanie tych ludzi w swoich strukturach. Sposobem na uniknięcie skandalu nie było pozbycie się tych osób, a świadków ich czynów, czy może ich prawa do zabierania głosu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że każda z historii, które wam dzisiaj opowiedziałem, jest znacznie głębsza. Nie da się opowiedzieć historii każdej z tych pokrzywdzonych osób, nie mówiąc już nawet o kolejnych sprawach, których jest nieskończenie wiele. To minimalny hołd, który możemy oddać osobom, którym odebrano dumę, bo jedni mogą więcej, a drudzy mniej. Nie powiecie więc chyba, że pieniądze i władza nie kręcą światem, prawda?
Now look, honestly, in trying to figure out what I could say today about Miss Miranda for her birthday, I come to the conclusion that what you can say is, what can't you say? I mean, honest to God, I could go on and on about all the wonderful qualities about Miranda, but I know time permits, and I will